Można? Proszę Państwa, rynek to jak serce u człowieka. Wtedy żyje, kiedy bije. Dlatego tu trzeba zrobić wszystko, żeby tu skupiać ludzi. A czemu nie zrobić jakiegoś przeszklonego, tak jak na przykład troszeczkę na styl może Kościerzyny, może innych miast. Jeździmy po świecie, widzimy, jak wygląda centrum każdego miasta. Może by usiąść, kawę wypić, może by pośpiewać przy gitarze, po kaszubsku pògadac, może porozmawiać ze znajomymi, po co w domu siedzieć, w telewizję patrzeć. O to chodzi, żeby wyjść do ludzi. Tu w Kartuzach póki co nie ma. Ja jestem zwolennikiem przestrzeni. Jest dużo światła, dużo szkła i tak dalej. Żeby ludzie mogli mieć miejsce, gdzie się spotykać. Idziemy do Europy, jeździmy po świecie, widzimy, jak to wygląda. Więc apeluję do tych, którzy już tym miastem rządzili, do tej chwili nic nie zrobili z tym rynkiem. No, najwyższy czas, kandydat, burmistrz kolejny musi z tym się uporać. Jestem za tym, żeby to miejsce było dla ludzi i tu się ludzie mają spotykać. Niech to będzie kafejka na przykład.